Witam serdecznie. Dzisiaj nadszedł ten cudowny, wspaniały dzień, kiedy przyjeżdża moja szklarnia poliwęglanowa i za jakieś dwie trzy godzinki będzie stała właśnie na tych fundamentach. Jest to trzy na sześć, sześć milimetrów grubości poliwęglanu, ponieważ mam zakusy, żeby coś sobie uprawiać też nawet gdzieś tam od lutego już zacząć uprawy. Ja postanowiłam na bloczkach betonowych ustawić to, ponieważ sądzę, że to jest, tak samo Państwo powiedzieli, że jednak betonowe bloczki są bardziej i stabilne i, i no, dłużej wytrzymają, tak? Bo drewno to może zgnić w ziemi, szczególnie mokre, ja niestety ja mam mokrą ziemię, więc takie bloczki betonowe postawiliśmy sobie na sztorc i podsypaliśmy gdzieś około dwóch centymetrów suchego betonu pod spodem. To nasiąkło wodą z gruntu, później obsypaliśmy tutaj dookoła. Mam nadzieję, że wszystko jest stabilne. Potem sobie pewnie zasypiemy to do końca te, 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 te dziurki. No i oczywiście, żeby tutaj Was zadowolić, chciałam powiedzieć, że bardzo miło rozmawiałam się z tą całą firmą, z tymi osobami, wypytywałam się o wiele rzeczy. Oni dzisiaj będą robili mi montaż i sami zauważyli, że po moim pierwszym filmiku wiele osób dzwonią i mówili: widziałem film u takiej pasjonatki ogrodu, fajnie, chciałbym zamówić. No i dla moich osób, które właśnie oglądają mój kanał, mam dobrą wiadomość, ponieważ Państwo zaproponowali pięć procent rabatu dla osób, które zamówią szklarnię poliwęglanową na stronie g r solar kropka p l, ponieważ to jest producent. Są też G R Solar, ale droższe szklarnie, ale to po prostu oni kupują od producenta i sprzedają jako swoje. Ważne jest G R Solar. W opisie będziecie mieli wszystko, wszystkie informacje. Ten kod rabatowy, on będzie trwał obecnie dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok, kwiecień i maj, więc albo trzeba mailowo złożyć zamówienie dokładnie u nich, albo telefonicznie można się umówić, tak? Tylko pamiętajcie, kod Pasjonatka ogrodu pięć. Bardzo miło mi, że mogłam Wam w tym pomóc. Oczywiście zaraz będę pomagała w, w montażu, ponieważ będę miała pięćdziesiąt pięć pytań do, żebyście Wy potem nie mieli problemu, szczególnie, że tu jest okno dachowe, którego jeszcze montażu nie widziałam, bo w zasadzie cały montaż jest bardzo ładnie opisany na stronie internetowej, ale okna nie widziałam. Dlatego będę tutaj stała, będę wszystko relacjonowała. Mam nadzieję, że się nie rozpada pogoda. Jeżeli też chodzi o ten kod, to yy, mówią, że może w, w, na jesień też go aktywują, więc pod spodem hmm, całego tego mojego filmiku będzie informacja dokładnie, gdzie zamówić i y, czy kod jest aktywny. Jeżeli będzie aktywowany, oni do mnie zadzwonią, to będziecie wiedzieli o tym. No pięć procent to naprawdę ładny pieniążek się z tego robi. Także zaraz, zaraz przyjadą, zaraz, zaraz będą montowali i ja będę wszystko relacjonowała, żebyście widzieli, Mam nadzieję, że wszystko będzie dobrze, żeby się tego nie rozpadało, bo ta pogoda jest naprawdę troszeczkę yy, felerna. Dobrze, także czeka- trzymamy kciuki i czekamy aż... Pewnie będzie głośno, ale tak to już jest przy budowie czegokolwiek, więc panowie już przyjechali, już mi tam robią, zaraz zobaczymy, co tam robią dokładnie, ale chciałam pokazać, jak to wygląda. Jeżeli przyjeżdżają do z montażem, to już mają takie o wszystko zamontowane, dużo rzeczy już zmontowane. Wiadomo, że na hali lepiej się pracuje niż yy, na trawie. Natomiast co przyjeżdża do nas? Przyjeżdża taki poliwęglan w, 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 w rulonie, plus dużo kształtek, dużo y, ocynkowanych y, profili. Y, wszystko jest dokładnie opisane, jak patrzyłam na tą instrukcję obsługi, bardzo prosto. Y, natomiast y, co jest fajne, to że tniemy ten poliwęglan, zabudujemy sobie ten stelaż, y, przytniemy poliwęglan do długości, taki cały płat. Jak już mamy przymocowane wszystko, wtedy dopiero nożem do tapet bierzemy i obcinamy sobie. I tak, tutaj nic nam nie wejdzie, ponieważ zaraz tutaj będziemy na zakładkę robili poliwęglan, żeby tutaj nic nam nie wleciało. Natomiast tego, czego wam nikt nie mówi, a może mało osób mówi, to tutaj jest taki pewien newralgiczne miejsce, ponieważ tutaj zawsze może mróweczka sobie wejść, a może woda posiąkać, a może jakieś glony sobie tam fiut, pójdą do góry, będziemy mieli brzydko. Niektórzy robią to silikonem, to sobie zabezpieczają, przecież to jest, mm, można tak zrobić, ale jeżeli jakimś cudem tam się dostanie woda, to rozsadzi nam poliwęglan, bo nam się to rozszerza. E, rozwiązaniem jest taśma paroprzepuszczalna. Ona nie jest w zestawie, a dostępna w Obi, praktycznie wszędzie jest, tak panowie mówią. E, paroprzepuszczalna, czyli maklej, maklej, przykleimy, ale od dołu w tym miejscu ona jest przepuszczalna i jeżeli jakaś tam, jakiś tam się dostanie woda, to ona nam sobie wyparuje, natomiast robaczek nic tam takiego nie wyjdzie. Jeżeli chodzi o okno, które będziemy montowali o wiele, wiele później. Ech, oczywiście kształtki, kształtki dostajecie, przepraszam za hałasy, ale tam już pracują. Kształtki dostajecie, ale o montażu i robieniu tego okna powiem dopiero na końcu, ponieważ na początku trzeba zrobić całą szklarnię, całe półki, wszystko położyć, cały poliwęglan, przymocować wszystko i dopiero wtedy będziemy wycinali okno. Także co tutaj się dzieje, zaraz zobaczymy. Panowie pochwalili mój fundament, lecz powiedzieli, że troszeczkę jest blisko tych bloczków i będą mieli problemy z zamontowaniem, ponieważ powinni mieć no, gdzieś trzydzieści centymetrów, żeby można było tam łatwo rękę włożyć w ogóle. No, niestety, takie życie. E, I co robią? No, No wiercą, wiercą, no tutaj, a może tutaj pokażę. A czym to polega? Wy dostajecie dwumetrowe profile takie i takie ceowniki, tak? Tutaj to jest przygotowane, tu będą przewiercali i, i mocowali wszystko. To na razie kończę, bo jest strasznie głośno. Tytułu, że y, różne są sposoby montażu i różne są fundamenty, więc nie ma w zestawie y, czym to zrobić. Y, to są kołki dziesiątki do betonu. No i pyk. Aha, jeszcze przykręcać. No dobra. No i gotowe. Zostałam trochę pokarana, ponieważ w wielką sobotę zażyczyłam sobie wstawiać szklarnię moją, więc wieje, pada śnieg. Jak wieje, to niezbyt możemy wstawić tą mm, całą płachtę poliwęglanu, więc może być troszkę problemu. Ale jak to kolejność, stawiamy tą ścianę, przykręcamy w czterech miejscach śrubami do betonu. Raz, tam jest dwa, trzy i cztery. Później mamy poprzeczki. Mm, ukośne, mocowane w trzech miejscach, mm, a potem mamy trzy poprzeczki podłużne, każda mocowana na dwie śruby, raz i dwa. No i w tym momencie powinniśmy montować poliwęglan. Troszkę się uspokoiło, bo było gorzej, eee, ale no trochę się uspokoiło, więc może postawimy, mam nadzieję. Że czekamy na lepszy kolejny etap. Rozwijamy nasz poliwęglan w rolce. Dobra. I teraz bardzo ważna sprawa, jak ustawiać, co jest...
Zdejmujemy folię.
Mhm. I z tej strony było napisane ochrona U V, tak? Więc trzeba będzie to do góry, tak? Od zewnątrz. Zdejmujemy folię drugą, jedną i drugą. I cały taki płat zaraz pójdzie sobie pewnie na mój poliwęglan. No pomogłabym, ale mam zajęte ręce.
Dobrze, że nie ma wiatru.
Там десь так, да?
On przychodzi pocięty już takie właśnie płaty, idealnie dopasowane do waszej szklarni. I tu go sobie dopasowują,
Я понял.
bo musi tu wystawać,
Ну тут нормально.
żeby nam tutaj zabezpieczyć tą część.
Угу.
I musi nam wchodzić tutaj, żeby było nam cieplutko, żeby od dołu nam nic nie wlatywało. Nic zimnego. A ten etap mi się najbardziej podoba. <laughs> Tam już pan jest. O, kawałek mojego domku już zrobiony. I przykręcamy. Naciągamy poliwęglan, żeby był jak najbliżej naszych belek i przekręcamy śrubami, które są w zestawie, prawda?
Так.
Dokładnie. I tutaj. Tutaj też na pewno, o, to jest nawet dziurki przygotowane, żeby wkręcić, wkręcić, nie? I widzicie, jak to ładnie zrobione jest tą taśmą paroprzepuszczalną. No, super, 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 super. Jeszcze raz zwijają sobie. Od góry była ta biała folia, czyli to jest ochrona przed U V. I tak trzeba zamontować.
U, tu, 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 tu. Oj, zaczyna właśnie wiać. Dobra. O, i poszło. Tak to wszystko jest obmierzone, żeby wystarczyło nam tego poliwęglanu na zakładkę. Czyli żeby i tutaj, i z jednej, i z drugiej strony była zakładka. O. Żeby tu się żaden zimny podmuch powietrza nam nie dostawał. O. Tutaj mamy zakładkę, widzicie? Tutaj jest zakładka. Tu jest większa zakładka chyba niż tam. No. A zobaczymy, czy nie trzeba wypośrodkować. I tu zapas, nie? Szklarnia już stoi cała. I teraz każdą poprzeczną belkę trzeba będzie w jakiś sposób przymocować do tego poliwęglanu. Więc albo robimy to śrubami standardowo, albo robimy to taśmami. Taśma jest to opcja dodatkowo dziesięć złotych za sztukę. To w zależności ile macie tych belek, tam wchodzi z pięćdziesiąt złotych, sześćdziesiąt złotych. Więc duża, duży koszt nie jest, a wygląda troszeczkę ładniej i chyba stabilniej jest. Że na razie panowie tylko taką taśmę sobie przerzucili przez cały poliwęglan. Na razie jest jeszcze luźna. Tutaj sobie ją przykręcili. Tu sobie ją przykręcili i pewnie po drugiej stronie teraz sobie będą robili. Z drugiej strony pan przytwierdził na stałe za pomocą wkręta jednego, a taśma leci dookoła całej szklarni i idzie na drugą stronę. I tutaj pan ją skręca. Zaraz. Tutaj ją po prostu napina, żeby było ciasno. I tak sobie zapina, żeby było bezpiecznie. I teraz gwóźdź programu, jak zrobić okienko. Więc po pierwsze, tu już mi zmontowane, dlatego to odkręcają, bo normalnie dostajemy cały płat poliwęglanu, taki o, już wycięty, dopasowany do... Yy, o, tutaj mamy prowadnicę, tam są kółeczka.
Potem to sobie zabezpieczamy. Dokręcamy, będziemy mieli jeżdżące okienko na prowadnicach. Pewnie zaraz będziemy szli do, do mojego tunelu i będziemy to montowali jakoś. Panowie użyczyli sobie moją szmatkę, żeby jak podali ten na górę, żeby go nie porysować. Nie zazdroszczę. Jest też taki wiatrek nam się zerwał. Nie pomaga to nam niestety.
Werka, jakby cię mamusia zobaczyła, tutaj na dworze z piłką.
I tu musimy trafić na listwę, nie? Tą część. O, żeby nie porwało.
Teraz. Tak. Stop.
Zostawiają panowie, wiadomo, to nie jest takie proste. Panowie ustalili dokładnie, jaka to będzie odległość i gdzie powinno być to okno. Teraz takie zapórki wstawiają, żeby do tego przymocować potem tą yy, prowadnicę. Tam pan, nie wiadomo, czy, nie wiem, czy widać, ale obcina resztki tej taśmy. Jak był nadatek taśmy, to on ją obcina, żeby to już ładnie wyglądało, żeby tutaj nic nie, nie koliło nikogo.
Tniemy tutaj po krawędzi. Musimy to obciąć. Niestety. I tutaj też po krawędzi. O, to już idzie łatwo. Na dworzu śnieg, zawierucha, a my mamy cieplutko tutaj. Ja stąd nie wychodzę. I to, co, co wycięliśmy, musimy się tego pozbyć. Ja mam sześć milimetrów, tego się ciężko coś tnie. Pan mówi, że czwórka o wiele łatwiej idzie. Oj. I mam dziurę w dachu. Ale to nic. Zaraz to naprawimy.
I tak.
Tu nie będzie żadnej szpary, bo będzie profil na profil, a pomiędzy profilami jest poliwęglan. Więc tu nie będzie żadnej szpary. Tutaj też nie, bo to też będzie dolegało wszystko ładnie. No i tyle, no. Trzeba będzie pewnie tu przykręcić
Pójdź
wszystko. I zaraz będziemy mieli z głowy. I to jest to wzmocnienie, co pędzle sobie przykręcaliśmy. To jest okno, które mieliśmy, ten profil okienny już. I tutaj są konkretne już dziurki przygotowane do wkręcania, więc ja tego może nie widzę. To na pewno gdzieś jest. No i tyle. A mam dziurę w dachu. A tu jest okienko już na górze.
I co, gotowe już?
Nie? Jeszcze nie.
Prawie, ale jeszcze nie. No, patrz, jaki ładnie. Wszystko już szczelne. No to czekamy jeszcze na... A co jeszcze robimy?
Jeszcze pasek do odciągnięcia tego okna.
Mhm.
Jeszcze przód.
Zamontowanie rączki. A, takie śrubeczki tylko. Panowie już uciekli do domu. E, zajęło im to cztery godzinki. E, wiadomo, każdy w wielką sobotę chce być już w domciu. Czym prędzej, tym lepiej. Szczególnie, że parę kilometrów mieli do pokonania jeszcze. A tutaj, e, jak już mówiłam, fajne to są dzielone drzwi. E, tu sobie zamykamy na klameczkę, to możemy sobie otworzyć, a tam sobie zahaczymy, żeby nam się nie e, zamykało ani nie otwierało. Bardzo fajne jest tutaj. Wszystko szczelne jest, bo tu jest na zakładkę, żeby tam tutaj ani nic nie wleciało, ani nie zamokło, ani nie przeleciało zimne powietrze. Także to jest super. Wszędzie są zawsze na zakładki dawane w dół, żeby nam tutaj nie, nie przeszło. To jest bardzo szczelne. No, bardzo szczelne. No mowa tam tutaj przeleci, tu nie ma aż, aż tak, ale jest... Tak samo tu jest na zakładka zrobione. Wszędzie. Dobra, w środeczku już mamy cieplej. Zero wiaterku. Super. E, okienko. A otworzymy. Widzicie? Zamknięte jest. I zaraz. I mamy szyberdak zrobiony. No i super. Halo. Tak to wygląda. Ja jestem zadowolona. Eee... I kto będzie chciał właśnie taką szklarnię, to y, trzeba mm, podać kod rabatowy y, w postaci napisu Pasjonatka Ogrodu numer pięć, czyli Pasjonatka Ogrodu pięć. I trzeba albo telefonicznie u nich zamówić, albo na stronie. Dokładna strona to jest gr myślnik solar kropka sklep kropka p l. To będzie wszystko w opisie na dole. Także komu się podoba, można się do nich zgłosić. To jest solidne. Solidny poliwęglan. Jak dla mnie, okej. Także mam nadzieję, że trochę pomogłam w montażu.